Jest listopad, do kiepskich przychodzą kolędnicy. Dlaczego tak wcześnie? Bo w tym roku jest konkurencja, a ich jest tylko dwóch. Trzeci siedzi w więzieniu, ponieważ kupił od Rusków niedźwiedzia polarnego, a myślał, że jest to pies. Ferdek daje im 2 złote, po krótkiej rozmowie kolędnicy chcą mu sprzedać glizdę. Kiepski ich wygania. Waldek z ojcem i babką oglądają program pod tytułem Rób ta co chce ta, gdzie gościem programu jest pan Jan, ubiegłoroczny laureat nagrody za najpiękniejszą i najoryginalniejszą szopkę. Opowiada krótką historię zbudowania szopki. Redaktorka ogłasza, że i w tym roku jest organizowany konkurs na najpiękniejszą i najoryginalniejszą szopkę. Nagrodą jest suszarka firmy Okił i slipy elastyczne firmy Macho. Ponadto z laureatem konkursu przeprowadzam wywiad na antenie. Rosalia postanawia wygrać ten konkurs. Kiepscy wyśmiewają staruszkę.
To niech se babka wylezie na dach i wlezie na antenę.
Zadaniem zięcia i wnuka jest zbudowanie tej szopki, za co babka da im za to całą miesięczną rentę. To zmienia postać rzeczy. Ferdek z synem są bardzo mili dla babuni, ale potrzebują pieniędzy na materiały. Babka daje im 50 złotych. Ferdek chce zbudować szopkę z tapczanu. Babka wybija mu ten pomysł z głowy. Już raz chciał babce zrobić trumnę z tapczanu.
Zapomnij o tym, jełopie jeden. Z tapczana to ty mi już raz proponowałeś zrobić dla mnie trumnę.
Kiepscy rozmawiają w kuchni, jakby tu wygrać wojnę z babką. Cyc z ojcem budują dla kiepskiej szopkę z puszek od piwa. Babka rozwala szopkę i krzyczy na kanalię.
Ja wam dobrze radzę, ja wam dobrze radzę, pracujcie, bo nie dostaniecie ani grosza.
Niestety, babka musi dorzucić coś jeszcze, bo materiały to teraz bardzo drogie rzeczy. Babka daje 20 zł, ale po krótkiej rozmowie dorzuca drugie tyle. Lecz jeszcze po chwili daje 10 zł, co daje w sumie 50. Ferdynand ze swoją dumą są zadowoleni. Waldek cieszy się, że wygrali drugą bitwę z babką, ale nie wygrali jeszcze wojny. Młody Kiepski przynosi ze śmietnika obudowę od telewizora i okleja ją kolorowym papierem i wstawia do niej zabawki. Gdy odsłonili oczy babki, ta wyzwała ich od szatanistów. Kiepscy rozmawiają w kuchni. Waldkowi żal kasy. Ferdek ma jednak pomysła, aby nic nie robić. Jełop każe przyprowadzić sąsiadów.
Lec po boczka i po paździocha. Walduś, mam plana.
Nakrywają pięknie stół i wmawiają Rozalii, że tu stoi szopka, gdy ta nie wierzy. Po chwili przychodzi Boczek i zachwyca się szopką kiepskich.
Zaraz też przychodzi Marian i on również jest zachwycony szopką. Chce on ją nawet kupić. Skoro babka nie chce szopki, zgadza się. Sąsiedzi rozmawiają w kuchni. Arnold i Marian żądają zapłaty. Niestety Ferdek nie ma pieniędzy, a konkurs jest już jutro.
Ale panie Paździochu, no nie mam, no po prostu nie mam, no po prostu literalnie nie mam, rozumie pan?
Ferdek myśli, aby tak szopkę zrobić z samego siebie, na co przytakuje mu Halina. Sama by wzięła w niej udział. Syn wyśmiewa rodziców. Stary Kiepski się zgadza. Boczek ma wizję, jak to będzie wyglądało. Szopka jest już gotowa. Za osła przebrany jest Boczek, za woła Paździoch, za Turonia Ferdek, a za Józefa Halina. Są już na wizji, bowiem babka została laureatką konkursu na najpiękniejszą i najoryginalniejszą szopkę. Babka pozdrawia wszystkich telewidzów, a w szczególności Boryska i Paulinę z jej kółka różańcowego. Kaseta w magnetofonie chodzi za szybko. Aktorzy nie wyrabiają się w rytmie. Waldek uderza w magnetofon, zmienia się płyta i robi się zamieszanie. Niedługo po tym do kłótni dołączają się inni aktorzy. Babka bije Ferdka, a redaktorka programu kończy program słowami.
Zdrowych, wesołych i spokojnych świąt.